Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ready or Not. Tak jak widzicie, w sumie jeszcze nie widzicie, a może i po tytule się domyśleliście. Domyśliliście się. Ja mam dzisiaj jakiś problem z rozmową. Eee, gramy misję Grzechy Ojca. I to, co na pewno ja chcę zmienić, to M trzysta dwadzieścia z, z gazem. Hmm, czy ja coś jeszcze tu bym potrzebował? Chociaż z drugiej strony, czy nie, nie będzie lepszy ten światłowód? Światłowód. E, chcę to zrobić misję jak naj, najlepiej. Może najlepiej, żeby na S K, ale to, to ja wiem, że to jest u mnie niewykonalne z moimi umiejętnościami grania. Dobra.
You got point.
Okay, od razu sobie wchodzę, patrzę pułapeczki. Nigdzie nic nie ma, ale tutaj na pewno będzie ekipa. Może i nie ma ekipy? Dobra, prawie na pewno są drzwi zamknięte, więc o tyle jest dobrze.
Element.
Otworzyć e, inaczej. Ustawić się od lewej.
Post up on the left. Getting into position.
Otworzyć i... Aha.
Pick the lock. I'll unlock it.
Dobra, to otwieraj to wytrychem. Byłem przekonany, że będą one otwarte.
It's I'm going! Opening on the right.
Drop your weapon!
twenty-eight on the left.
Get down on the ground! Down on your goddamn knees! Now on the ground!
Nie poszło chyba najlepiej.
Police, get your hands up! Police, down on the ground! Hands up!
Ranny, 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 dobra.
Hands on your head, do it now!
Going into cuff.
Checking the area.
Stay down.
Suspect isn't going anywhere. Evidence making it safe.
Dobra. Były przed chwilą te drzwi zamknięte, nagle się otworzyły standardowo.
Suspect secured.
This is T O C.
Jak już tu jestem, to sprawdzę też i to miejsce.
T O C. Civilian is dead.
T O C to lead. Continue with your mission.
Dobra, na szybko sobie otworzymy. Trochę się oddaliłem od naszej ekipy.
Whenever I am alone, I will trust in you.
Get down! I want to see hands up above your head!
Okej.
Put your fucking hands up!
Is Alex okay? Where is he?
Entry team to T O C. Civilian
Żebym ja wiedział, gdzie on jest.
This is T O C. Trailers are ready.
Ohoho. Nie wiem skąd.
I don't know who they're with.
Dobra.
on me.
I'm with you.
Chodźcie do mnie.
Good to go.
Może się przetnął.
Tym strzelcem.
Drop it!
Cholera, gdzie on może być? Tutaj?
Where is everyone else?
Dobra.
Fuck you!
Fuck's sake.
Hello, motherfucker.
Mhm. Dobra, wchodźcie, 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 wchodźcie.
Open and clear.
Hands up!
Dobra. Ja bardzo to źle zrobiłem.
Opening on the right. Looks clear over here, boss.
To nie powinno się w ogóle wydarzyć. Okej, widzę pułapkę.
Disarming.
Mano a mano. What do you say?
Jezu, co tu się dzieje? Czemu takie skoki mam jakieś?
Over here!
Dobra.
Get down!
Whatever you say, please don't shoot!
I got it. Gonna get you out of here.
Hey, wait!
T O C. Civilian cuffed and ready for trailers.
Hold on.
You gonna move?
T O C here.
To wy się ruszcie, nie?
Trailers incoming.
Dobra. Idziemy dalej. Tutaj też otworzę te drzwi. Ten jest tutaj nieprzytomny.
You feel like a hero yet?
Czy tutaj wszyscy są związani? Chyba tak, dobra.
Fuck do you think you're going?
No to nieźle.
Open it and clear it with a fl- open, open the door and flash it.
Put it down slowly!
Clear. Opening on the left.
Hands on your head!
Hallway right in front.
Dobra, udało się.
I got nothing here.
Down and keep your hands up!
Nothing.
Tamte drzwi też zamknę na wszelki wypadek, bo chociaż w sumie się przejdę od razu tam. Kucharz.
Quiet.
Take the shot, asshole! Fuck you!
Dobra, źle zrobiłem.
We got one fatality. Suspect.
T O C to Element. Don't agitate the situation.
Ale bałem się, że cywila zabije.
Stay here. Stay calm.
Shit. Fuck. Fucking shit.
Element to TOC. We have an individual in custody.
Waiting on you, sir.
T O C to entry team. Send them our way.
Entry team to TOC. Civilian is secured.
Entry team, this is T O C.
Okej, jak sprawa wygląda tutaj?
Think we'll make it out of here?
Tu jest czysto. O dziwo. Okej.
Chem light out.
Okej. A wy co tak będziecie stali się patrzyli na niego?
Restrain them.
A to jest to, nie te drzwi, o te drzwi.
Don't give us any problems.
To jest kino.
Suspect ready to go.
This'll get swept under the rug.
Okej.
Safe. You suspect in custody.
Element, this is T O C. We're ready.
Blow that door. Clear it.
All right.
Oczyszczajcie, oczyszczajcie. Tu nikogo nie widzę, ale jeszcze zerknę na pułapkę. Nie, no nie ma nic, dobra.
Got some bang for your buck.
You fucked up big time.
No i pięknie.
Police, get down!
Zamknięte na klucz.
T O C. Suspect down.
Lead, this is T O C. Proceed with your mission.
Lead to T O C. Suspect.
Jak nie żyje, jak żyje. Co wy gada gadacie?
Reporting. Send them our way.
Trying Smart thing to do.
Evidence, good to go.
Don't worry, we're gonna get you out.
Dobra, dobra.
Cuffed and secure.
Element to T O C. We got a suspect here ready for escort. Element to T O C.
T O C to entry team.
Okej.
Element, this is T O C.
Open and flashbang.
Trailers ready.
Nie.
Stay on me. Police, hands up! Get down! I want to see you down on your knees with your hands up! Police, hands on your head! Move! Get down now! Down on your knees!
Dobrze strzeliłem w to ziemię. O kurczę, ja nie wiedziałem, że to takie zaplecze. Zawsze myślałem, że to tylko mały schowek jest. A tu takie zaplecze, że to mogli zawsze być jacyś podejrzani. Dobra. Okej, idziemy dalej. Tu jest ten nasz pan miły. Nie wiem jak tutaj.
Okej, czysto. No wychodźcie. Jezu, czy jest coś takiego, że, żeby oni nie blokowali się w tych drzwiach? Okej. Tu jest czysto, to nawet nie będę otwierał. Kibel też, tu byliśmy. Okej, myślę, że możemy się kierować ku górze. Tylko którędy najlepiej by było iść. Dobra, pójdziemy tędy.
L S P D! Leave them here!
L S P D!
Hands up! Hands up!
Ty. <laughs>
Down on your down on the ground now!
L S P D, get down!
What about my family? Hurry!
Hands up above your head. Let me see those hands.
I have to find them!
Nie mam pojęcia, jak ominąłem to, ba... Znaczy, nie mam pojęcia, no na lampę się nie patrzyłem, nie?
Talk. Civilian good to go.
Wlazła na lampę.
This is T O C. Notifying trailers.
Wariatka.
Can you at least let me sit down, please?
Okej. Pułapka. Nie widzę. Może lepiej, żeby mi nie dostrzegł. Dobra. Okej.
This is one of those places only the political elite can get access to, huh?
Okay. Okej. Nic nie widać, ale flash nikomu nie zaszkodził jeszcze. Okej.
Down on the ground.
Tutaj gleba.
Come out! Arms up stretched! You have to let me go!
Tu też jest jedna.
L S P D, hands up!
Put your hands up!
No fucking way!
Get down!
Dawaj, dawaj, gleba, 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 nie mamy czasu.
Raise your hands above your head.
Hands up! Do it now!
I'm not armed!
We'll get you out.
I'm not armed!
I'll get them ready.
Civilian is cuffed and good to go.
Get us out of here.
Cuffed and ready.
You have to get us out of here.
Element to TOC. Civvy is ready.
T O C to Element. Great work. Keep going.
Okej. Ale musimy plecy sobie zabezpieczyć na pewno. Nie uwierzę, że tu nic nie ma.
Dobra. Może i nic nie ma. Ale czy będzie tu też pusto?
Somebody fucking help us!
Get on the ground now!
Get away from me!
Put your hands up and get
Gleba, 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 gleba. Dobra.
Police! Hands in the
Get
Out of
air!
down on your knees!
line, please!
I'll
Down on your
Not
get him away.
goddamn... Get on the ground now!
until I find Alex. They could be anywhere.
Moving into handcuffs.
Stay calm.
Civilian ready to go.
Civilian is secure.
T O C.
T O C here.
Is my husband
Civilian is ready.
Proceed with mission.
okay?
Entry team to T O C. Civilian good to go.
T O C to lead. Trailers inbound.
I had two agents with me. They ran off to find everyone else.
Okej.
Provide support on me.
Right with you.
Okej. Tu są drzwi otwarte, to mnie bardzo niepokoi.
Entry team to T O C. We have one civilian down.
This is T O C. Tag them and keep moving.
Zamkniemy je sobie. Okej, tu jest wcelowany. Jak my się ustawimy. Otworzyć, otworzyć jej granatem.
Affirmative.
Locked. How do you want to do it?
E, wyważyć taranem i granatnikiem.
Clear with a launcher.
Affirmative. Ready to knock.
Nie zastanawia, czy... Okej.
Lead, this is T O C. Make them stable and proceed with mission.
Okej, jak jesteśmy? Rany, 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 zdrowy, dobra.
Evidence secured.
Czyli nikogo nie straciliśmy.
Evidence good to go.
Okej. Tu się nam gaz rozpyla.
Don't move.
Tego już możemy związać.
They got me!
Trafili mnie.
Civilian cuffed and prepped for evac.
Dobra.
T O C here. Great.
Chłop jest wcelowany centralnie w wejście. Eee, co tu zrobić, co tu zrobić? Ustawić się po prawej na pewno.
Copy.
Nie będzie miał na nas bicia. Otworzyć i hukowy, no.
Clear with a flash.
Acknowledge.
Okej.
Opening on the left. Put your hands up!
Police, get your hands! Police, down on the ground!
Hands up! Going into cuff.
I have to cuff you safety.
Dobra, udało się. Miałem trochę taki,
Lead to T O C. We have a civilian in our
taki problem, że nie byłem pewny, jak tu wejść, żeby nikt tego cywila nie rozwalić przypadkiem. Okay.
No, tutaj jest czysto. No, ale trzeba sprawdzić, to trzeba sprawdzić. Otwieramy wszystkie pomieszczenia. Mhm. Pięknie.
Fall in behind me.
You won't leave this building alive.
Dobra, idziemy dalej. Jak wygląda sytuacja? Tu byliśmy. Idziemy tu. Tu byliśmy. Teraz tutaj gdzieś gościu. Okej. Otworzyć. Nie, nie, może nie tędy. Otworzyć. I oczyścić.
Door and move in.
I'm good to go. Swap with me.
Let's go!
Gdzie jest tarcza? Tarcza ty. E, tarcza?
Move and clear.
On it.
Nie mów mi.
Let me see those hands. Hands up now! Hands on your head! Do it now!
Ja pierdolę.
Get down! I want to see hands! Hands up above your head!
Turn around slowly.
Czemu, czemu on otworzył tamte drzwi?
This is procedure.
I stoją się patrzą na to. Jezus Maria.
Getting us won't change a thing.
Lead the T O C. Suspect restrained and under our control.
Entry team, this is T O C.
On me.
Trailers notified.
I'm with you. I'm curious how you're gonna write.
Okej, mamy jeszcze amunicji. Troszeczkę. Ja kompletnie nie wiem, co tu się wydarzyło. I dlaczego tak się wydarzyło.
Stay here.
I got
Do not get in our way.
Czegoś mi chyba brakuje jeszcze.
it. Entry team, TOC. Good to go.
Element, this is T O C.
Okej, udało mi się zrobić misję, jednak to wszyscy już byli. osiemnaście minut? Strasznie długo. Okej, a, nie ma tragedii. Uważam, że spoko. Wszyscy zadowoleni, ekipa. Dobra, dziękuję wam w takim razie za oglądanie. I widzimy się w następnym odcinku. Hej.